Słuchajcie, Hotel Valencia w San Jose, Santana Row. Popatrzcie, zawsze przy tym hotelu, tutaj w ogóle jest taka ulica jak w Europie, że dużo sklepów i restauracji, ale przy tym hotelu zawsze jakieś fajne auta stoją. Teraz tam stoi jakieś Lambo, chyba Lambo. Ja się tam nie znam na takich autach fajnych. Tam rzadko widuję. Ale ogólnie to tutaj zawsze można zobaczyć jakieś fajne takie Ferrari, czy jakieś takie tego typu luksusowe auta. No a teraz już jest, o, pełno palm też tutaj mają. Nasadzili, nawieźli. Ale ogólnie już jest teraz dosyć ciemno, bo zaszło słońce. O, wygląda tak. A tutaj po drugiej stronie mamy Farmers Market. O, słuchajcie, tu jest jakieś fajne auto, Cadillac Escalade. Bardzo lubię te samochody. Takie duże S U V, takie kwadratowe, są fajne. No ale tutaj takie te, takie te wyścig, chciałam powiedzieć wyścigowe, no takie sportowe, o, sportowe, też są fajne. No to nic, żegnam się, Hotel Valencia. Hotel Valencia San Jose Santana Row. O, tam jest jakiś salon Porsche. Tam też wcześniej był salon Tesli i salon tego, jak się nazywa? Nie Lucid, tylko ten inny elektryczny, Rivian. O, Rivian tam też jest. No ale tam nie dojdę teraz, więc dlatego już skończę.